Czasem mamy pretensje do naszego partnera lub partnerki, że robi coś źle, zachowuje się nieodpowiednio. Ale czy ty czasami zastanawiasz się, jak partner lub partnerka odbiera ciebie? Jakie są twoje słabe strony, jeśli chodzi o związki i o, re- o relacje? Przed tobą trzy karty. Wybierz jedną z nich i ta karta powie ci, jakie są twoje słabe strony w związku. Karta pierwsza. Jeśli jesteś kobietą, to wszystko wskazuje na to, że lubisz bardzo dominować w związku, dyktować swoje warunki. Twój partner może cię odbierać za osobę, która zbyt mocno trzyma się swoich utartych zasad. Jeśli jesteś mężczyzną, to miewasz skłonność do agresji słownej, troszkę też złośliwości i czasami za mało okazujesz uczuć. Zbytnia oziębłość też troszeczkę tutaj się pojawia. Jeżeli wybrałeś kartę drugą, ta karta wskazuje na taką bardzo dużą pewność siebie i takie twarde stąpanie po ziemi, dlatego też miewasz trudności z wyrażaniem uczuć, okazywaniem czułości też. Jeśli jesteś mężczyzną, to ja tu widzę słabość do uwodzenia innych kobiet, a to twojej partnerce nie zawsze może się podobać. Karta trzecia. E, lubisz te motylki w brzuszku, co nie? E, ale czasem zachowujesz się troszeczkę e, jak małe dziecko. Coś cię lubi rozpraszać. Być może zapominasz o ważnych datach, rocznicach. Twój partner lub partnerka ma czasem wrażenie, że zachowujesz się lekkomyślnie i nieodpowiedzialnie.